Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy na ważeniu tuż przed galą Fame M M A osiem. Jest ze mną Ferrari. Cześć, witam cię serdecznie.
Cześć, witam wszystkich, hejka.
Powiedz, jak samopoczucie, jak emocje, jak się czujesz? Czy denerwujesz się może, czy to bardziej ekscytacja?
No nie wiem, mam dziwnego rywala, więc kurwa chciałbym się trochę na niego podenerwować, no ale
Ciężko.
no patrzę na niego i tak wiesz, roz... no, no ciężko się na niego być złym tak naprawdę.
Dlaczego dziwnego rywala? Co, co w nim takiego dziwnego?
No dziwny człowiek, no.
Nie wzbudza w tobie żadnych emocji?
No jakiś tam wzbudza, ale właśnie tak nie za bardzo negatywny, nie? E, wiadomo, jakby tam mnie obraził czy coś, to, to bym się wkurzył jak na każdego człowieka, który by tam mnie zaczepiał, ale jak nie zaczepia, no to nie czuję jakiejś super nienawiści, ale idę mu ściąć głowę mimo wszystko.
Czy to właśnie demotywuje cię do walki? Czyli zniechęca?
No właśnie, kurwa, zauważyłem, że nie lubię tego. Wolę jak nienawidzę swojego rywala albo...
Mhm.
No wolę jak nienawidzę swojego rywala, bo, bo to mnie na, nakręca.
Łatwiej wtedy.
Tak, bo wtedy mam coś takiego, nawet jak przychodzi, czuję chęć takiego morderstwa, wiesz o co mi chodzi? A tu mam jakiegoś chłopaczka, do którego tak naprawdę e, nic nie mam, poza tym, że trochę przegiął słownie i musi za to dostać nauczkę i oczywiście ją jutro dostanie, ale nie ma prawdziwej nienawiści, nie?
W którym momencie przegiął słownie? Co najbardziej cię e, uderzyło, zirytowało, wkurzyło?
No ja tam nie znam, nie, w ogóle, w ogóle, absolutnie mnie nie zna, a na przykład, że jestem farmazonem, no ale skąd on może wiedzieć? To, to, to tak jakby bym tu postawił na przykład, nie wiem, Jana Kowalskiego i Wiewiór, i dał Wiewiórowi mikrofon i konferencja była i Wiewiór by zaczął gadać, że Jan Kowalski jest farmazonem. No ale nie zna go, no to jak nie zna, to niech przestanie pierdolić głupoty, to po pierwsze i po drugie. Gada, że uciekłem do M M A. Aha, czyli to ja najpierw łażę najebany i kozaczę do wszystkich, że mogę najebać Ferrariego w K jeden, a później jak Ferrari mówi, dobra, to bijemy się w tym K jeden, to nie, może jednak M M A, może jednak M M A, no to kurwa, no to po chuj zaczepiałeś mnie w tym K jeden, to masz K jeden, dostaniesz na dziurę i, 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 i tyle, wiesz. No, jakby chodzi mi o to, że próbuję zrzucić, że ja uciekłem. Nie, nie ja uciekłem, bo to nie ja kozaczyłem i nie ja wyszedłem z taką inicjatywą.
No właśnie, skąd ten wybór?
Ja po prostu przyjąłem jego warunki, bo jak się mówi A, to trzeba później, wiesz, powiedzieć B, no nie wycofał się, więc, więc jest okej, ale, ale ściemnia i robi z siebie mm, jakiegoś tam, nie wiem, e, męczennika. A jeśli chodzi o wagę, no to e, on waży tyle samo co ja, osiem jeden kontra osiem jeden, git.
Idealnie, perfekt.
No tak, tak.
To wygląda tak, jakbyście się umówili i razem jedli hamburgery albo <laughs> e, trzymali dietę.
No tak śmiesznie się złożyło. Ogólnie mamy podobny wzrost. E, wydaje mi się, że on się powinien zmierzyć, bo wydaje mi się, że, że ma w rubryczce zaniżony troszeczkę.
Mamy identyczny wzrost, identyczną wagę. No i tyle, nie? No i się będziemy, będziemy się napiżdżać.
A powiedz mi, kto cię będzie wspierał jutro?
Mój ojciec i Adam Kuba Jakubowski, czyli mój trener.
Mhm. E, a do jakiej muzyki wyjdziesz?
Ivar da Boneless.
I...
Eminem tam z, z kimś, ale, ale ref, w refrenie jest taki Ivar z serialu Wikingowie.
Mhm. E, czyli będzie ta muza cię nakręcać, e, motywować?
Tak, na pewno, na pewno, na pewno będzie. Tak myślę przynajmniej, bo poprzedniej gali właśnie chciałem do tej piosenki wyjść, a wyszedłem do Ivar da Boneless dwójki. E, nie wiem, czy ja przypadkowo wysłałem złą muzykę, czy tam e, coś tutaj był jakiś błąd. Wydaje mi się, że chyba ja złą wysłałem, e, bo to na szybko wysyłałem. E, tamta idealnie siadła, więc mam nadzieję, że, że ta jeszcze bardziej mnie nakręci.
Mhm. E, a powiedz mi, koncentrujesz się tylko wyłącznie na swojej walce, czy również interesujesz się innymi walkami?
Interesuję się, wiesz, tak naprawdę... Nie, no interesuję się innymi walkami. No w dzień walki na pewno skupię się na sobie, ale teraz tak... A może nie będę za dużo w sumie mówił. Interesuję się, chętnie obejrzę inne walki. Nie, nie mówię, że wszystkie, ale, wie, ale jest dużo naprawdę bardzo ciekawych zestawień.
A walka dziewczyn?
Właśnie to, to miałem w sumie na myśli przed chwilą, że bo... No poznałem się z jedną z nich i, i po prostu jej kibicuję, bo jest sympatyczna. Wiem, że, wiem, że mogłaby to wygrać.
Nie powiesz, która?
Nie no, Dagmara, wiem, że mogłaby to wygrać, ale nie, nie wiem, czy to wygra. Zależy, jak to wszystko jej zagra w głowie, w narożniku, wiesz, to, tamto. Muszę, muszę zobaczyć jej trening, bo nie widziałem. No.
Ale ma świetnego trenera, genialnego.
No możliwe, że jakby nie kwestionuję tego, ale wiesz, trener za ciebie walki nie wygra, nie? Można, jakby nie, nigdy nie patrzę na to, kto ma jakiś sztab. Bo jak ktoś chce się przygotować i jest y, nawet średniej klasy trener, to uważam, że i tak można zrobić zajebistą robotę.
Mhm. E, a powiedz mi, jeżeli chodzi o walki facetów, mężczyzn, fighterów, e, która walka najbardziej?
W ogóle jak co dodam, to pierwszy raz w życiu interesuje mnie walka kobiet na Fame M M A. Wszystkie inne mnie nie interesowały do tej pory. A jeśli chodzi o facetów, która? Fajna waleczka jest Szeligi z bestią. Um, dwa konie będą się nadupcać. Yy, no, która to tam jeszcze jest? Kasjusz z Najmanem. No sobie obejrzę, więc nie mogę powiedzieć, że jest nieciekawe.
Wiewiór.
No to ja walczę z Wiewiórem, nie?
No,
No nie, no to, to, to wiadomo, że, że ciekawe w sumie.
najciekawsza.
No, wiesz co, według y, sporej części tak, chociaż Wiewiór nie jest taki medialny, więc moja walka z kimś innym na pewno by ich bardziej ciekawiła. No.
Czy chciałbyś e, mieć przeciwnika bardziej medialnego?
E, tak, jasne, jasne.
Ogólnie ta waleczka jest taka z doskoku trochę brana, że tak to nazwę, ale mm, y, Tyburski Arab w sumie też jest ciekawa walka, ponieważ wydawać by się mogło, że ten Arab idzie na rzeź, ale jednak kurde, ja coś tak go widzę od boku, coś jest nie tak, coś jest nie tak, co, coś tam kurwa za cichy jest. No, może obalać, może obalać, znaczy na pewno to będzie się starał zrobić, ale ten Tyburski będzie na to przygotowany, ale no czuję, że ten Arab może trochę zaskoczyć. Mm.
Mhm.
Nie uważam, że wygra, ale może zaskoczyć.
E, no właśnie, mm, część osób twierdzi, że może Tyburskiego pokonać e, w dosiadzie, tak, e, w parterze.
Mi się wydaje, że nie wy... Mi się wydaje, że nie wygra, ale, ale że na pewno z... zdziwi się trochę Tyburski. Tak coś czuję.
No właśnie, bo ciężko go będzie sprowadzić do tego parteru, prawda? Jest tak szybki. E...
No jest niebezpieczny, jest dynamiczny, nie ukrywam, że nie, nie ciekawie pewnie od niego te bomby przyjmować.
A chciałbyś kiedyś z nim zawalczyć?
No to nie ta sama kategoria, z Tyburskim nie pcha mi się do walki. Nie jest kwestia strachu, po prostu. Nasz, zupełnie, e, bardzo niebezpieczne, nasze drogi w ogóle się nie krzyżują, więc...
Mhm. E, czyli koncentrujemy się na jutrzejszej walce. E, trzymam mocno kciuki, życzę powodzenia i walczymy.
Tak jest, walczymy. Nie, tam walczymy, rozjeżdżamy. Wiewiórę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękuję.